Jestem niezwykle rad, iż mogę ponownie spotkać się z gośćmi strony internetowej Muzeum Katyńskiego. Spotkanie odbywa się, patrząc na kalendarium zbrodni katyńskiej, w dniu, który przed 73 laty, czyli 27 września 1939 roku, w suchych komunikatach wojennych informowano wtedy, iż wojska sowieckie zajęły Szczebrzeszyn. Natomiast następnego dnia, w nocy z 28 na 29 września, w Moskwie został podpisany przez ministra spraw zagranicznych Rzeszy Joachima von Ribbentropa oraz przewodniczącego Rady Komisarzy Ludowych, w ówczesnej nomenklaturze odpowiednik premiera rządu Związku Sowieckiego Wiaczesława Mołotowa, akt, który był dramatycznym uzupełnieniem paktu Ribbentrop-Mołotow, który podpisany był przed kilkudziesięcioma dniami, 23 sierpnia 1939 roku, który, jak pamiętamy, był niczym innym jak otwarciem się wielkich wrót najtragiczniejszej tak naprawdę wojny w dziejach ludzkości. Przypominając to wydarzenie, należy też pamiętać, iż wtedy to ustalono po pierwsze linię rozdziału między dwoma agresorami, rozdziału i podziału państwa polskiego na dwie strefy okupacyjne. Wtedy też po raz pierwszy podano pro publico sformułowanie o byłym państwie polskim. Korzystając z życzliwości, co zawsze podkreślam, oka kamery, pozwólcie, szanowni goście naszej strony internetowej, iż w kilku słowach przypomnę, co działo się ważnego przez ostatnie 2 miesiące od naszego ostatniego spotkania. Po pierwsze, 17 września na terenie Cytadeli Warszawskiej, a tu przypomnę, tutaj znajdować się będzie nowa siedziba Muzeum Katyńskiego, odbyło się spotkanie z udziałem ministra Obrony Narodowej, ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego, wiceministra Spraw Zagranicznych i prezydent miasta stołecznego Warszawy, pani Hanny Gronkiewicz-Waltz. Spotkanie robocze, w którym mowa była o budowie zarówno dużego, jak my to nazywamy, Muzeum Wojska Polskiego, a którego oddziałem jest Muzeum Katyńskie, oraz o przebudowie, adaptacji kaponiery na terenie Cytadeli Warszawskiej na siedzibę Muzeum Katyńskiego. Prace te trwają od 2 lat, a przewidywane otwarcie placówki ma nastąpić jesienią 2014 roku. Również przed kilkoma dniami kierownik Muzeum Katyńskiego miał możliwość uczestniczenia w pielgrzymce rodzin katyńskich, pielgrzymce zorganizowanej przez Radę Ochrony Pamięci Walki Męczeństwa z okazji poświęcenia czwartego już cmentarza, polskiego cmentarza wojennego w Bykowni. Ogromne wrażenie, wielkie przeżycie. Cmentarz wyjątkowy, będący miejscem pochówku, a i też upamiętniający ofiary z tak zwanej listy ukraińskiej, która do niedawna wydawała się nie do odkrycia, a dzisiaj już kilka tysięcy nazwisk ofiar zbrodni katyńskiej zostało dopisane. I wreszcie trzecie ważne wydarzenie, które też będzie rozpoczynać nowy cykl, który pragnę, korzystając z okazji, zapowiedzieć w naszych spotkaniach pod roboczym tytułem Relikwie przemawiają. Mianowicie udało nam się pozyskać, ale to tylko małą informację podam, nie wchodząc w szczegóły, żeby nie odbierać sobie przyjemności zaprezentowania Państwu zbioru, który pozyskaliśmy w ostatnim czasie po świętej pamięci pułkowniku Janie Boroniu, lekarzu z Przemyśla. W historii Muzeum Katyńskiego, które, przypomnę, liczy ponad 26 tysięcy artefaktów, muzealiów, relikwii katyńskich, jeżeli chodzi o zbiory direkt materialne, do rodziny kilku tysięcy archiwaliów i zbiorów ikonograficznych doszło w ten sposób ponad 2000 bardzo ciekawych artefaktów do i tak już niemałych zbiorów Muzeum Katyńskiego, ale jak wspomniałem, o wydarzeniu tym ważnym w naszych dziejach, mówię tu o dziejach Muzeum Katyńskiego, w nowym cyklu od października będę Państwa informował. Natomiast dzisiaj, zgodnie z zapowiedzią, zaprezentujemy Państwu dorobek kolejnego z pracowników Muzeum Katyńskiego, pana doktora Tomasza Szczepańskiego. Pan doktor Tomasz Szczepański to kolejny z pracowników, których pragnę Państwu zaprezentować. Panie doktorze, proszę nam w słowach kilku przedstawić, czym się pan na co dzień zajmuje, a później, jeżeli można, będzie pan łaskaw powiedzieć nam coś to ciekawego w ostatnim czasie w pana działalności naukowo-badawczej się wydarzyło.
Jednym z moich obowiązków jest opieka nad księgozbiorem. Pozyskujemy różne Książki, broszury, czasopisma, druki zwarte i druki ciągłe, które dotyczą i problematyki zbrodni katyńskiej jako takiej, i problematyki szerzej martyrologii Polaków na wschodzie, stosunków polsko-sowieckich. Wszystko to jest tłem dla tego zasadniczego wydarzenia, którym się zajmujemy. Książki te oczywiście są katalogowane i przechowywane u nas docelowo w ramach naszego muzeum. Ma być biblioteka, która może służyć badaczom, ale oczywiście one służą przede wszystkim pracownikom dla bieżących działań, kiedy na przykład uzupełniamy biogramy w kioskach multimedialnych muzeum, które można tam zobaczyć, to uzupełnialiśmy te biogramy, to między innymi dane biograficzne są z słowników biograficznych, które staramy się gromadzić. Słowników biograficznych, które oczywiście dotyczą nie tylko pomordowanych w Katyniu. Podstawowym zespołem biogramów dla ofiar zbrodni katyńskiej są księgi cmentarne, które zawierają zestandaryzowane informacje biograficzne o wszystkich pomordowanych, o których istnieje jakiś dokument urzędowy i którzy zostali pochowani na cmentarzach odpowiednio w Katyniu, w Charkowie i w Miednoje.
Tutaj, jeżeli można, panie doktorze, pozwolę sobie dodać jedno uzupełnienie. Otóż wspominałem o poświęceniu Polskiego Cmentarza Wojennego w Bykowni. Na wspomnianym również spotkaniu ministerialnym 17 września minister Andrzej Kunert, sekretarz generalny Rady Ochrony Pamięci Walki i Męczeństwa, podał informację, z której jesteśmy niezwykle szczęśliwi, mianowicie o podjęciu działań nad edycją kolejnej księgi cmentarnej. Jest to jakby logiczne uzupełnienie tych już właściwie wiekopomnych, nieco z patosem należy podkreślić, ksiąg cmentarnych, czwartej księgi Bykowni i tutaj pracownicy Muzeum Katyńskiego, pan doktor Szczepański również, będziemy w redakcjach, w tworzeniu not biograficznych, mam nadzieję, bardzo pomocni, tworząc ten szeroko rozumiany zespół edytorski tegoż dzieła.
Gdy mówimy jeszcze o biografistyce katyńskiej, warto wspomnieć, że poszczególne środowiska, poszczególne rodziny katyńskie często podejmowały wysiłek upamiętnienia swoich przedstawicieli i drukowały lokalne listy pomordowanych. Tutaj akurat mam dwa egzemplarze. Nowosądecka lista katyńska, czyli osoby, które zginęły w wyniku zbrodni katyńskiej z regionu Podhala, Nowosądeckiego, oraz dosyć Dobrze zrobiona lubelska lista katyńska z bardzo rozbudowanymi biogramami. Tam znajdują się biogramy oczywiście osób z Lubelszczyzny, które zginęły w wyniku zbrodni katyńskiej. Takich wydawnictw jest jeszcze kilka. Wszystkie one są u nas tutaj oczywiście gromadzone. W specjalistycznych, regionalnych wydawnictwach biograficznych można pomieścić po prostu więcej informacji, więcej szczegółów,
Poza tym stanowią rozwinięcie biogramów zawartych w księgach cmentarnych.
które z oczywistych względów w księgach cmentarnych muszą być standardowe i krótkie, gdyż zamieszczanie pełnych biogramów w tego typu wydawnictwie niepotrzebnie rozdałoby do jakichś nieprawdopodobnych rozmiarów. Te księgi cmentarne, one muszą być zwięzłe, także poszukujący danych o konkretnych osobach mogą też poszukiwać w takich bardziej specjalistycznych wydawnictwach.
Wspomniane już księgi cmentarne Katyńska, Charkowska i Miednoje były wydane przed no, już dosyć odległym czasem i w tak zwanym międzyczasie przekonaliśmy się o lukach, które dzisiaj jesteśmy w stanie uzupełnić, przede wszystkim jeżeli chodzi o stronę ikonograficzną, ale też i biograficzną. Także na pewno z czasem staniemy przed dosyć znaczącym wysiłkiem, mówię tu o Rzeczpospolitej, przed koniecznością reedycji ksiąg cmentarnych poszerzonych o informacje, które wtedy nie były do końca w nich zawarte.
Tak, to jest zrozumiałe, gdyż przy tysiącach biogramów mówimy o jeńcach trzech obozów, czyli tam ponad 14 tysięcy ludzi. Nie sposób było uniknąć pomyłek, przekręceń, czy też braków, na przykład braków w zdjęciach. Dotyczy to szczególnie społeczności pomordowanych policjantów, którzy postawili po sobie mniej zdjęć.
Bo tak, to jest ciągle odkrywana karta, prawda?
Tak. To jest... I więcej luk jest, i brakuje zdjęć, to powoli napływa do nas. Jeżeli tutaj można zaapelować do ewentualnych słuchaczy, jeżeli posiadają jakiekolwiek źródła ikonograficzne dotyczące, będziemy bardzo wdzięczni za przesłanie chociażby skanu. Niekoniecznie oryginału, ale skanu zdjęcia. Gromadzimy również edycję dokumentów. Tutaj jest egzemplarz bardzo pomnikowej edycji dokumentów katyńskich. To są 4 tomy. Tutaj prezentuję tom pierwszy, wspólnie zrobionej przez zespół polskich i rosyjskich historyków w latach 90. i na początku lat 2000. To jest podstawowy korpus dokumentów dotyczących zbrodni katyńskiej, dokumentów sowieckich przede wszystkim. I jest to podstawowa pomoc zarówno dla badaczy, ale także dla studentów, czy dla kogokolwiek, kto jest głębiej zainteresowany tematem, kto chciałby sięgnąć bezpośrednio do źródeł.
Takim jednym z ostatnich nabytków naszego księgozbioru jest książka pani Krystyny Piórkowskiej.
Jest to publikacja wydana nakładem Muzeum Wojska Polskiego z logo Muzeum Katyńskiego, która wydaje się jedną z najcieplejszych publicystyk historycznych dotyczących zbrodni katyńskiej. Pani Krystyna Piórkowska, autorka tejże publikacji, dotarła i do ciekawych źródeł, ale też i do ciekawych świadectw opisujących najmniej chyba znany epizod z historii walki o prawdę katyńską, mianowicie anglojęzycznych świadków Katynia.
Chodzi na przykład o jeńców, których z obozów jenieckich Niemcy przywieźli do Katynia i pokazali im wszystko w sposób nie budzący wątpliwości.
Ja już o tym wzmiankowałem, ale powtórzę, iż dzięki dla przykładu tejże publikacji dzisiaj wiemy, iż przez lata określana mianem Komisji Madena tak naprawdę była Komitetem Madena, czyli zespołem wyższej rangi, który na zlecenie władz amerykańskich zajmował się kwestiami zbrodni katyńskiej w początkach lat 50.
Ta praca jest dwujęzyczna, co jest dość istotne, gdyż mogą z niej korzystać także zainteresowani badacze świata anglojęzycznego, a nie władający językiem polskim, co chyba należy podkreślić, gdyż biorąc pod uwagę istnienie licznych stereotypów na temat historii XX wieku i II wojny światowej, stereotypów, które często mają ten antypolski wydźwięk, a one są obecne w anglosaskim świecie, świecie naukowym, to każda taka publikacja, która może wpłynąć na zmianę tych stereotypów, a jest w języku angielskim, myślę, zasługuje na szczególne tutaj podkreślenie i docenienie.
Panie doktorze, tyle może, bo to oczywiście tylko pierwiastek dotyczący problematyki bibliotecznej w zbiorach Muzeum Katyńskiego, a może jeszcze dwa słowa o tym, czym pan w pracy jakby badawczej bardziej się ostatnio zajmował.
Ostatnio katalogowaliśmy kolekcję po pułkowniku Janie Boroniu, lekarzu z Przemyśla, który został zamordowany w Charkowie w 1940 roku. Kolekcja ta zawierała źródła ikonograficzne, zdjęcia oraz księgozbiór doktora Boronia. Księgozbiór zresztą nie tylko medyczny. I także kilkaset listów, ponad 1000, które oczywiście zostały w tej chwili przejrzane. Tu trzeba powiedzieć może jedno, że mogą być takim dość interesującym źródłem dla historyka obyczajowości.
Magia liczb, prawda, która poraża swoją wielkością.
Kryje za sobą przecież jednak kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy jednostek ofiar tejże zbrodni i zejście jakby do tego poziomu właśnie jednostki, pokazanie jego dorobku, jego życia, jego marzeń, zainteresowań, no, całego świata wewnętrznego, otwiera bardzo ważną kwestię, mianowicie twierdzenie o wymordowaniu znaczącej części elit intelektualnych Najjaśniejszej Rzeczypospolitej właśnie dzięki tej kolekcji na przykład w jednostkowym przykładzie znajduje swoje pełne potwierdzenie.
Do poziomu jednostki jakby, tak.
I to jest to, czyli ta wielka spuścizna po Boroniu jest oczywiście z punktu widzenia muzealnego bardzo ważna.
Tak, oczywiście.
Daje się dzięki temu możliwość ochronienia, uchronienia przed tym, co się niestety często zdarzało i zdarza się niestety również, że ludzie, nie znając wartości zbiorów, które posiadają, po prostu doprowadzają do ich zniszczenia, co dla muzealnika jest wielkim dramatem.
Oczywiście.
Panie doktorze, czy jest jeszcze z ostatnich prac podjętych przez pana badawczych, na którą chciałby pan zwrócić uwagę?
Otrzymaliśmy kilkunastotomowy zbiór materiałów dotyczących zbrodni katyńskiej, zebrany przez inżyniera Zdrojewskiego, nie będącego profesjonalnym historykiem, ale podejmującego, jak wielu, tak samodzielnie pracę nad udokumentowaniem zbrodni katyńskiej.
Jak wielu naszych rodaków.
To jest zbiór materiałów, bo to są rzeczy najróżniejsze. Są to listy ofiar z próbą znalezienia wśród tych list jakiegoś wewnętrznego porządku, który mógł ujść oczu innym badaczom. Są to wypisy, wyciągi ze wspomnień. Jeden tom zawiera takie właśnie wyciągi. Są to kalendaria osobno ułożone dla Ostaszkowa Katynia.
Przykład takich, jak pan to powiedział, amatorskich, aczkolwiek ja nigdy tak nie określam. Każda praca podejmowana przez kogokolwiek, jeżeli wypływa z głębi serca, a jest poparta jakąś wiedzą, oczywiście przy krytycznym patrzeniu nam przynosi pozytywy. I chciałem tu powiedzieć, że takich przykładów owych prac podejmowanych przez najczęściej członków rodzin katyńskich w naszych zbiorach przybywa, co również cieszy, ponieważ problematyka zbrodni katyńskiej w ten sposób nie tylko pokazana jest od strony stricte naukowej, ale również i takiej podejmowanej przez oto z potrzeby serca właśnie.
To jest to taki dokument tego, że to nie była tylko Temat badawczy, ale to był także temat społeczny, poruszający, tak to trzeba powiedzieć, tysiące ludzi, którzy nie musieli być zawodowcami.
Dziękując serdecznie panu doktorowi za przedstawienie swojego poletka w działaniach w Muzeum Katyńskim. Mieliście Państwo okazję popatrzenia na część może najmniej znaną pracy Muzeum Katyńskiego, na jego skromny księgozbiór, ale bez którego nasze działania informacyjne, a są to setki, setki informacji, których udzielamy w ciągu roku, byłyby praktycznie niemożliwe, bo staramy się, ażeby nikt, kto do nas zwraca się z potrzebą uzyskania informacji dla niego bardzo ważnych, nie został z przysłowiowym kwitkiem odprawiony. Stało się już tradycją w naszych programach, iż pokazujemy najciekawsze nabytki z ostatniego okresu. I tutaj poproszę o przedstawienie owych nabytków magister Karolinę Szymkowską, kustosza w Muzeum Wojska Polskiego, która między innymi zajmuje się wprowadzaniem w ten aparat inwentarzowy wszystkich nabytków, ich opracowywaniem,
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Oprócz wspomnianej pokaźnej kolekcji, którą nabyło Muzeum Katyńskie dotyczącej Jana Boronia,
a którą będziemy osobno prezentowali.
pozyskujemy sukcesywnie nowe materiały archiwalne i ikonograficzne. W ostatnim czasie przyszła fotografia, może nie dotycząca samego jeńca wspomnianych trzech obozów, ale autora Helenin Wieniec Katyński, poema tragiczne, które prezentowane jest na wystawie katyńskiej pod nazwą Pamięć nie dała się zgładzić.
Jako przykład poematu napisanego z potrzeby serca, daleko od kraju, bo w Brazylii, przez naszego rodaka.
Tak, i darczyńcą jest Zywia Cionek, która mieszka właśnie w Brazylii i dzięki jej właśnie życzliwości to zdjęcie zostało w ostatnim czasie nabyte do zbiorów Muzeum Katyńskiego.
I dzięki temu rękopis, który był tylko jednostką w naszych zbiorach, zostaje poszerzony przez fotografię autora.
To jest właśnie autor tego Helenina. Ponadto nabyliśmy mały zbiór, ale dosyć znaczący, dotyczący Urbana Antoniego Wawrzynowicza, jeńca obozu kozielskiego. Tutaj pozwolę sobie pokazać fotografię, w skład którego wchodzą między innymi legitymacja i świadectwo państwowej odznaki sportowej, legitymacja między innymi Towarzystwa Popierania Budowy Publicznych Szkół Powszechnych. Tutaj pozwolę sobie też zaprezentować taką legitymację.
Jest to karta składana, więc w środku są miejsca na pieczątki i na znaczki. I oprócz tego świadectwo Państwowej Odznaki Sportowej z 1935 roku jest czwartego stopnia. I wizytówka jego, którą używał.
Pani kustosz użyła określenia pozyskaliśmy. Ja tylko podkreślę, że pod tym stwierdzeniem pozyskaliśmy, w tym wypadku kryje się dar z potrzeby serca. Tu trzeba pamiętać, że również zakupy mają miejsce do naszych zbiorów, o czym w stosownym czasie mówić jeszcze będziemy.
Tutaj mamy fotografię następnego zbioru. Wspomnę o zbiorze dotyczącym kapitana Tadeusza Smoleńskiego, jeńca obozu kozielskiego. I tutaj jest właśnie zaprezentowana jego fotografia z czasów studenckich z 1917 roku. Zdjęcie jest zaprezentowane w garniturze. I dlaczego o nim też wspominam? We wcześniejszym materiale też była wspomniana ta osoba, ponieważ dzięki życzliwości pani Marii Ostrowskiej, która mieszka w Gdańsku, sukcesywnie przysyła nam materiały dotyczące nie tylko kapitana Tadeusza Smoleńskiego.
Pozwoli pani, że nisko skłonię się przed ofiarodawczynią, ponieważ nasza korespondencja bardzo ciepła owocuje za każdym razem dodatkowym uzupełnieniem. Jest to rzeczywiście no, dla nas muzealników jedna z najpiękniejszych sytuacji na co dzień w pracy, kiedy możemy...
Kiedy już 3 razy taki dar był przekazywany w ostatnim roku. Jest to dla nas bardzo cenny zbiór dotyczący kapitana Tadeusza Smoleńskiego, ale nie tylko, ponieważ w zbiorze tym znalazły się również materiały dotyczące jego rodziny, jego przodków z początku nawet XIX wieku. I tutaj pozwolę sobie pokazać, jaka jest ilość tych dokumentów właśnie od początku XIX wieku dotyczących jego dziadka, pradziadka. Była to bardzo znacząca rodzina, posiadała korzenie szlacheckie. Także jest to dla nas taki też bardzo wzbogacający zbiór, który w przyszłości może być ciekawym opracowaniem dotyczącej samej historii rodziny smoleńskiej.
Ktoś może zadać pytanie, dlaczego gromadzimy wszystkie materiały dotyczące osoby. Otóż wychodzimy z założenia, że czas biegnie, pamięć ludzka jest ulotna. Zgromadzenie w jednym miejscu zespołu dotyczącego szeroko rozumianej postaci zbrodni katyńskiej no, chroni te zbiory przed nieuchronnym niestety zniknięciem. Zawsze pamiętamy o ofiarodawcach, staramy się na każdym kroku podkreślać ich hojność. Niemniej jednak nadal oczekujemy na dalsze przekazy, ponieważ Nasza wiedza o zbrodni katyńskiej, niby już znana, cały czas jest na nowo odkrywana, a dzięki takim przekazom informacje o ofiarach zbrodni katyńskiej są stale uzupełniane i to o to właśnie chodzi.
Chciałam jeszcze tylko dodać, że na podstawie materiałów, które pozyskaliśmy, dotyczących kapitana Tadeusza Smoleńskiego, okazało się, że był także on wielkim pasjonatą, historykiem i na tematy historyczno-genealogiczne rozmawiał głównie ze swoim stryjem, bratem ojca kapitana Tadeusza Smoleńskiego.
Co rozumiem, przekładał na korespondencję dosyć bogatą.
Tak, przekładam także na korespondencję i owocem tej korespondencji mamy taki list z 1 stycznia 1939 roku, napisany odręcznie przez kapitana Tadeusza Smoleńskiego do swojego stryja Jerzego Smoleńskiego, profesora, historyka, który zginął w Sachsenhausen w 1940 roku.
No właśnie, tak dramatycznie niekiedy zamykają się losy rodzin polskich II wojny światowej, że ofiary ponoszone były zarówno z rąk jednych, jak i drugich. A rodzina Smoleńskich, wybitnego historyka, jednego ze współtwórców Szkoły Historycznej Polskiej, a której członkiem był nasz bohater, też jest tego najlepszym przykładem.